W jaki sposób porównujesz zmienne w JavaScriptie? Czy robisz to za pomocą dwóch czy trzech znaków równości? No mam nadzieję, że Twoja odpowiedź jest tą drugą, czyli robisz to za pomocą trzech znaków równości. A dlatego, że jeżeli używasz dwóch znaków równości, to w Twoim kodzie mogą dziać się trochę niespodziewane rzeczy. Dzieje się tak dlatego, że stosując porównanie za pomocą dwóch znaków równości, silnik JavaScriptu przekształca typ zmiennych tak, aby można było je porównać. Czyli na dobrą sprawę on przekształca tego stringa na number o wartości 3. Czyli tak samo jakbyś zrobił to w ten sposób lub tak samo jakbyś zrobił to na przykład w ten sposób. Natomiast jeżeli będziesz chciał to porównać za pomocą trzech znaków równości, to otrzymasz wynik false, dlatego że typ tych dwóch rzeczy się różni, więc silnik JavaScriptu od razu wie, że te rzeczy są różne. Przykład takiej dziwnej rzeczy, która może się przytrafić, kiedy używasz porównania za pomocą dwóch znaków równości, może na przykład wyglądać tak. Porównujesz 0,5 do 5. Tak? Więc no, mamy tutaj dwie inne rzeczy, ale dostajemy wynik true. No dzieje się tak dlatego, że jeżeli przekształcisz sobie takiego stringa w number, no to właśnie otrzymasz piątkę. Więc podsumowując, nigdy nie używaj porównania za pomocą dwóch znaków równości. Najlepiej, jeżeli linter w Twoim projekcie, tutaj oczywiście mówię o ESLincie, będzie pilnował tego i od razu będziesz otrzymywać błędy lintowania, no bo jeżeli tego nie masz, to wyłapywanie w jakimś większym projekcie tych znaków zapytania może być nieco trudne.